Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Na początek od razu się nie zgodzę z tym, co wyczytałem w internecie o tym samochodzie. Wszyscy piszą, że on jest jakiś duży względem swoich poprzedników, że jest zupełnie inny, bo tak strasznie urósł. Naprawdę? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, dwa tysiące dwudziesty drugi. Samochody, które dzieli czterdzieści lat różnicy, konstrukcyjnie pięćdziesiąt lat różnicy, auta zupełnie różnych generacji. Zobaczcie, jeden jest w pakiecie A M G, drugi jest prawdziwym A M G. Czy ta różnica wielkości jest naprawdę tak duża? Jasne, że jest większy, bo zmienia się epoka konstruowania samochodów, ale porównajcie to na przykład z Porsche, które również się zmienia. I porównajcie sobie Porszaka z lat osiemdziesiątych do samochodu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Właściwie pewnie tą grafikę na pewno znacie z internetu. Doskonale wiecie, że jestem wielkim fanem Mercedesa S L i uwielbiam tą linię Mercedesa, która daje coś absolutnie niesamowitego, daje takie absolutnie wyjątkowe poczucie. Ale jakiś czas temu w Mercedesie było naprawdę bardzo dużo zamieszania. I była podjęta decyzja, której nie byłem w stanie zrozumieć przez bardzo, bardzo długi czas. Bo jak można było zaprzepaścić legendę Mercedesa serii S L? Ostatnia generacja S L-a, która była produkowana od dwa tysiące jedenastego roku bodajże, została zakończona w dwa tysiące dwudziestym. Potem była wielka pustka. Na miejsce S L-a wszedł A M G G T, ale A M G G T nie miał takiego charakteru jak S L. Znaczy, te samochody teoretycznie dostępne były w tym samym czasie w salonie, ale każdy, kto wchodził do salonu, jak patrzył na A M G G T, czyli samochód, który został stworzony stricte przez A M G, jest takim harpaganem ulicznym versus spokojny S L. I te samochody wbrew pozorom były w dość podobnych cenach, to wszyscy wybierali A M G G T, a S L stał się troszeczkę zapomniany. Mercedes stwierdził, że zamyka produkcję S L-a w dwa tysiące dwudziestym roku i na kolejną generację kazał długo czekać. Zresztą nikt do końca nie był przekonany, że ta generacja powstanie. Pierwszy plus?
Za to, że po prostu jest. Bo S L to legenda, która w Mercedesie powinna trwać do końca istnienia tej marki. Do tego na pewno nie macie wątpliwości. Kolejny plus. Wersja sześćdziesiąt trzy, czyli pod maską pracuje V osiem, w tym przypadku czterolitrowa, doładowana, e, dwiema turbinami. Oprócz tego jest jeszcze S L pięćdziesiąt pięć, który jest bliski naszemu sercu, bo każdy A M G pięćdziesiąt pięć jest oczywiście czymś wyjątkowym dla nas, chociaż S L pięćdziesiąt pięć też nie jest pięć i pół litra, czy tam pięć i cztery, tylko jest dokładnie tym samym silnikiem z innym oprogramowaniem i z, ze zmniejszoną mocą. Wszyscy ci, którzy wezmą specyfikację Mercedesa S L nowego, od razu wezmą i rzuci im się w oczy jedna wartość. Jest również S L czterdzieści trzy A M G. Ale czterdzieści trzy nie oznacza cztery i trzy dziesiąte litra czy cztery i dwie dziesiąte litra, jak powinno. S L czterdzieści trzy, moi drodzy, to S L, który ma czterocylindrowy, dwulitrowy silnik. Po raz pierwszy w historii. Przynajmniej tak twierdzą wszyscy, bo nie jest to prawda do końca. Pierwszy S L z czterocylindrowym silnikiem to S L sto dziewięćdziesiąt, który był projektowany w latach pięćdziesiątych. Więc wbrew pozorom ta czterocylindrówka w S L-u nie jest czymś nowym, a można byłoby tak na siłę kombinując jest nawiązaniem do tradycji. Ale na obronę czterocylindrówki powiem jedno. Ma trzysta osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych, czyli tyle, ile normalnie miały V osiem pięć litrów i to te nowszej generacji, te wzmocnione. E, tym bardziej, że jest to miękka hybryda, więc ten moment obrotowy powoduje, że ta czterocylindrówka powinna całkiem przyzwoicie jeździć. Ale znowu się pojawia ale. Mercedes S L w wersji czterocylindrowej dwa litry kosztuje ponad sześćset tysięcy złotych. Czy to dużo? Jak na S L-a to wbrew pozorom nie jest jakaś strasznie wygórowana cena, ale jak na czterocylindrowego Mercedesa to tanio już nie jest. Z drugiej strony oczywiście można zamówić S L sześćdziesiąt trzy, ale ten samochód skonfigurowany jest za ponad milion sto. Kolejny plus to four matic Plus, czyli pierwszy S L w historii, który ma napęd na cztery koła. Plus pewnie dla większości użytkowników, dla tych, którzy kochali narwistość S L-a, większy minus. Ci, którzy kochają osiągi, to znaczy plus, plus ujemny wtedy. E, ci, którzy kochają osiągi, zdecydowany plus. S L stał się potwornie szybkim wozem. Kolejną nowością w S L-u jest skrętna oś z tyłu. Zresztą to jest patent, który Mercedes wykorzystuje już od pewnego czasu. Zresztą to najlepiej było widać chociażby po S-klasie, która jest bardzo długa, a zwinność jej jest niesamowita, jak małego samochodu kompaktowego, kiedy te koła faktycznie skręcają się, szczególnie pomagając przy manewrowaniu. Ale te koła w S L-u sześćdziesiąt trzy A M G skrywają przede wszystkim ceramiczno-węglowe, potężne tarcze hamulcowe, które naprawdę dobrze działają. I wyglądają tak. Kolejnym powrotem do historii to jest miękki dach. Dach, który jest wykonany z materiału. Przez ostatnie dwie generacje Mercedes stosował hardtop, czyli twardy dach, który był taki w pełni funkcjonalny przez dwanaście miesięcy, szczególnie w naszych warunkach pogodowych. Teraz Mercedes S L po dwóch generacjach hardtopu wraca do miękkiego dachu. Do dachu, który rozkłada się i składa w piętnaście sekund. Dlaczego jest miękki? Szczerze powiedziawszy, uwielkie, uwielbiam miękkie dachy, są dużo bardziej sexy, a z drugiej strony udało się zaoszczędzić ponad dwadzieścia kilogramów masy. dwadzieścia kilogramów masy teoretycznie wydaje się niedużo względem masy całego samochodu, ale zobaczcie, że ona jest zawieszona naprawdę wysoko. Nie gdzieś tutaj na wysokości podwozia, tylko bardzo wysoko. Ten samochód, w tym samochodzie te dwadzieścia kilogramów naprawdę będzie czuć podczas prowadzenia. Ale to jest fajne. To jest wykończone, wykonane, wykończone skórą wszystko. Czyli tak jak w Mercedesie S L powinno być. Fajne. Zresztą materiałowe dachy dziś są też zupełnie inne niż produkowało się w samochodzie w latach osiemdziesiątych. Szczególnie w sto siódemce, gdzie tam po prostu jak nawet masz zamknięty dach, to jest cały czas przeciąg. W dachach nowej generacji, pomimo tego, że są materiałowe, to one są wielowarstwowe, są zupełnie inne, są szczelne, są również szczelne akustycznie. Zobaczcie, jak czysta jest linia tego samochodu. Nie ma żadnych przycisków, żadnych dodatków. Zresztą otwieranie klapy jest za pomocą albo kluczyka, albo trzeba się trochę naszukać, żeby znaleźć, o, w tym miejscu przełącznik i otwieranie jest automatyczne. Bagażnik zresztą, jak na S L-a, nie należy do największych w segmencie, bo to maksymalnie dwieście czterdzieści litrów, ale z drugiej strony może po prostu jest wystarczający. S L jest w wersji czteroosobowej, ale nie trzeba być, e, mieć wyjątkowej wyobraźni, żeby wiedzieć, że może być to dość kłopotliwe. Zresztą spróbujmy. Pach, tu się fotel podnosi, od razu podnosi się do góry, żeby zrobić miejsce na nogi. Generalnie pozycja na ławce z tyłu nie należy do najbardziej komfortowych, tym bardziej, że te fotele są proste zupełnie, czyli siedzisz troszkę tak jak na ławce w kościele. Okej, dobra, czyli na... Ale nie zamknę. Nie jestem najszczuplejszą towarzyszką podróży, jaka jest, więc ja z tyłu nie wejdę. Więc albo dzieci, albo tylko te szczupłe. Może to i dobrze jednak, że nie będę podróżował na kanapie z tyłu.
Bo szyby kończą się w tym miejscu. Siedzi się strasznie wysoko. Zdecydowanie preferuję ten fotel. O, tu jest znacznie wygodniej. Zresztą swoją drogą w S L-u też pojawia się sporo fajnych rzeczy, sporo fajnych nowinek. Z jednej strony mamy tak, oczywiście wentylowane fotele, oczywiście podgrzewane fotele, ale mamy jeszcze ten przycisk, który uruchamia nam, o, zresztą odpalimy go. Uruchamia nam szal powietrzny, czyli kiedy jest taka pogoda jak teraz, kiedy nie jest jakoś wyjątkowo ciepło, dziesięć stopni na zewnątrz, spokojnie możemy jeździć i możemy podróżować z tym samochodem, gdzie, gdzie kiedy, kiedy mamy zamknięte okna, w środku jest nam ciepło. Swoją drogą, wiecie, że największym rynkiem na kabriolety to nie są wbrew pozorom kraje, które mają najwięcej dni ciepl-, ciepłych? To nie są w Europie Włosi, to nie są Hiszpanie, a Wielka Brytania albo Skandynawia. Zobaczcie, że jest inny design całego wnętrza, jest inna deska rozdzielcza w tym samochodzie. Dlaczego? Bo w normalnych Mercedesach dzisiaj, w S-klasie czy w tych Mercedesach najwyższej klasy mamy duże tablety, które są już praktycznie na całą deskę rozdzielczą i bardzo duży tablet, który jest na środku. Tu ten tablet jest bardzo schowany w głąb. Dlaczego? Bo jest to jednak kabriolet. On musi być troszeczkę osłonięty od słońca, które może nam oślepić i nie do końca będziemy widzieli, więc on jest schowany, żeby był zawsze czytelny. Podobna sytuacja jest również z tym wyświetlaczem. On oczywiście nie jest osłonięty, bo trudno byłoby go zabudować, ale wymyślono zupełnie inny patent. Zobaczcie. Kiedy jedziemy i pada słońce i nic na nim nie widzimy, to możemy go sobie po prostu przestawić, właściwie ustawić jego kąt nachylenia. Bardzo charakterystyczny element, który przez swoje lata miał różną funkcjonalność. W ostatniej generacji tu otwierało się i sterowało się dachem. A sterowanie dachem dziś odbywa się za pomocą tabletu. Wystarczy przytrzymać i w ciągu kilkunastu sekund dach się zamyka. S L mają w sobie coś wyjątkowego, takiego, że wchodzisz do nich i czujesz, że to jest absolutnie wyjątkowy samochód. W najnowszej generacji Mercedesa S L czuję się troszkę bardziej standardowo, jeżeli chodzi o same doznania motoryzacyjne. To znaczy, czuję, że bardziej jestem w E-klasie Cabrio, która jest super szybka, super wzmocniona, niż Mercedes S L. Pewnie wynika to z tego, że siedzisz troszeczkę bardziej na środku, um, osi, a nie z tyłu. Pewnie stąd jest taka charakterystyka, która w znaczny sposób poprawia jego prowadzenie.
A może to wynika z tej skrętnej osi z tyłu? Do tego jestem zupełnie nieprzyzwyczajony w S L-ach. Faktycznie do osi z tyłu skrętnej w S L-u trzeba się przyzwyczaić, bo naprawdę czuć, kiedy ona działa i funkcjonuje. To jest takie dziwne wrażenie, w którym trzeba po prostu się przełamać i uwierzyć, że ona, ona funkcjonuje, że to nie jest uślizg kół, mm, tylko to jest precyzja prowadzenia. I tak dokładnie jest. Ale jednego nie można mu odmówić. Pal licho, moc jak moc. pięćset osiemdziesiąt parę koni mechanicznych, ale osiemset newtonometrów w tym wozie naprawdę robi robotę. I jeżeli ktoś jest nieprzekonany, że to jest pierwszy S L, bo ma napęd na cztery koła i nie jest taki jak S L, to powinien się nim przejechać. Bo ten napęd na cztery koła robi robotę, szczególnie kiedy mamy do dyspozycji osiemset newtonometrów. Te wszystkie zabiegi, takie jak duży moment obrotowy, jak skrętna oś z tyłu, to zabiegi, które mają zgubić też jedną z największych minusów Mercedesa S L. Bo S L najnowszej generacji nie należy do najlżejszych samochodów, czy do najlżejszych kabrioletów Mercedesa w historii. Bo dziś ten samochód waży tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt kilogramów, prawie dwie tony. To nie jest najmniejsza wartość. Ale swoją drogą właśnie dzięki temu, dzięki tej osi, dzięki momentowi obrotowemu, dzięki potężnym hamulcom, tej masy nie czuć, kiedy prowadzisz ten samochód. Nie czuć również tego, że jest kabrioletem. Sztywność nadwozia jest bardzo porównywalna do samochodu z zamkniętym dachem. Z pierwszego podejścia trzy siedemdziesiąt siedem do stu kilometrów na godzinę. Wow! Znaczy procedura startu jest taka, że pasy zapinają się i dopinają się do końca, bo jest tak duże przeciążenie i trzy siedem na dzień dobry na wilgotnym asfalcie. Wow. Wow. Zresztą sama charakterystyka jazdy tym wozem jest taka, że robi... Zobaczcie, jak dodaję mu gazu, to słychać cały czas te turbiny. Jest takie ups, ups, ups. Czuć po prostu... O! Jak ten silnik się pompuje. Czuć po prostu moc, która, która nie ucieka znikąd nigdy w tym wozie. Zresztą trzysta piętnaście kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej i przyspieszenia grubo poniżej czterech sekund do stu kilometrów na godzinę, no robią piorunujące wrażenie. Szczególnie kiedy mówimy o kabriolecie. O kabriolecie, który nigdy nie słynął z tego, że sztywność nadwozia pozwalała osiągnąć takie same sportowe wyniki jak w samochodach typu coupé. Zobaczcie, jak bardzo zmieniła się technologia. Zresztą Mercedes mówi, że czterdzieści procent na Na sztywności wzdłużnej jest sztywniejszy niż A M G G T, niż poprzednik, jest to też kilkadziesiąt procent sztywniejszy. I to czuć, naprawdę czuć. Oczywiście kosztem wagi, dlatego waży tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto. Piotrek, który jest naszym nadwornym specjalistą od Mercedesów, ee, no, który przerobiłeś chyba wszystkie modele generacji S L-a, jakie powstawały poza trzysta S L.
Miałem przyjemność. No poza trzysta S L, tak.
Tym, tym z lat, z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. Natomiast faktycznie jakby na co dzień zajmujesz się między innymi S L-ami właściwie każdej generacji, bo są to zarówno sto siódemki, które tutaj stoją gdzieś dookoła,
Od, no generalnie od pagody do dwieście trzydzieści jeden, no to jest taka codzienność, tak?
czyli do dwieście trzydzieści jeden, czyli do tego jak najbardziej aktualnego e, samochodu, który do jeszcze niedawna był jako, jako, jako ten.
No już nie. Już nie.
No dobra, no i powiedz mi teraz, co myślisz o tym, bo to jest samochód, do, do którego, znaczy Mercedes powiedział fajnie, jakby wracamy do marki S L, ale on jest jednak inny.
No powiem Ci szczerze, że jestem trochę zniesmaczony.
Dlaczego?
Yy, tak ogółem, nie? Bo dla mnie S L to zawsze były proporcje, czyli takie, e, taki duży, ciężki roadster.
No, chodźcie, zobaczycie. Czyli tutaj mamy na przykładzie dwieście trzydzieści te proporcje zachowane.
Dokładnie. Yy, widzisz, jak są fotele umieszczone nisko i prawie, że na, na tuż, tuż, tuż przed tylnym kołem jest siedzisko.
Tu. Tak. Tak. Masz długą maskę, masz małą kabinkę, krótki tył.
Mhm.
Teraz tak. Jak...
Duży, mocny silnik i też napęd na tył.
I napęd na tył.
Tak.
I teraz jak spojrzysz na tego, to widzisz te proporcje, które są troszkę inne. Bo na przykład ten tył jest jakby ta część jest dłuższa, taka jakiej nie, nie spotykaliśmy nigdy w żadnym S L-u.
Dokładnie. Jest pas...
Fotel jest jakby, że jest bardziej centralnie.
Tak, fotele, tak, tak, tak. Niby on nie jest bardzo mocno opuszczony, ale widać, że jest tak trochę sztucznie zrobione. Mm, psik! Nawet mu się spodobało.
<laughs> No dobra, ale Piotrek, ale wiesz, że z drugiej strony to, o czym mówisz, ja, ja ciebie absolutnie rozumiem, jakby mamy sto siedem, którą kochamy, która jest dokładnie taka sama, czyli siedzisz na tej osi z tyłu z tą długą maską, jakby sto dwadzieścia dziewięć to samo, dwieście trzydzieści e, jakby ma dokładnie to samo, ale wiesz, że to przecież summa summarum to jest jedna z największych wad S L-a, jeżeli o to chodziło.
sto dwadzieścia dziewięć to samo. Wręcz po prostu tam to maska to już w ogóle odlecieli z długością.
To nawet kiedy mówiliśmy o dwieście trzydzieści sześćdziesiąt pięć A M G, mówiłeś bez sensu, bo samochód, bo on się źle prowadzi, jakby, bo siedzisz za bardzo na tej osi z tyłu, nie?
Absurdalne trochę.
Więc może to jest kwestia słuchania jednak rynku.
Hmm. No ale to się stanie w końcu coś takiego, że wszystkie samochody będą takie same.
Że twoim zarzutem jest to, że jest, będzie, jest trochę za bardzo podobny do E-klasy, tak?
Odstępstwo. Mhm. Takie jest, no na przykład to C sześćdziesiąt trzy.
Piotrek pierwsze co chciał, to od razu V I N tego samochodu, żeby sprawdzić w komputerze, co się pokrywa z poprzednim modelem i faktycznie nic się nie pokrywa, czyli to jest rewolucja na miarę sto siedem sto dwadzieścia dziewięć Mercedes, tak?
Nic. Dokładnie, dokładnie. No taki dokładnie.
Bo dwieście trzydzieści, a dwieście trzydzieści jeden jakby to nie jest to.
To nie jest to samo. To nie jest to samo.
No dobra, to z drugiej strony pamiętaj o tym, że Mercedes zapomniał trochę o marce S L na jakiś czas, tworząc A M G G T, które troszkę było strzałem w kolano dla S L-a.
Taka, można powiedzieć, że bratobójcza walka była, nie? Na, na, na tym. No z tym...
Tym bardziej, że zobacz, sześćdziesiątkę piątkę S L-a kupowałeś drożej niż najlepszego A M G G T w salonie.
No tak, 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 tak.
Wtedy, w tamtym czasie.
Próbując uzupełniać luki, myślę, że <clears throat> trochę natworzyli za dużo nowych takich. Ja bym raczej został dalej przy tym S L-u. Tyle lat takiej marki yy, przy znaczku zostali.
No to, no to zostali, zobacz.
No nie wiem, jeszcze, jeszcze nim nie jeździłem, ani też nie, nie, nie ten.
No to wskakuj. No to chodź.
No to dawaj, to jedziemy. Ale jeszcze nawet nie ruszyliśmy, już mi się nie podoba.
Dlaczego?
Nie, no będę... Czujesz na fotelach wszystko? Flaki chodzą. Jesteśmy na biegu jałowym. dziewięćset obrotów. Czuć to.
No dobra. Tak, dobra, czyli,
To, to, to już nie jest jak S L. To nie możemy tego powiedzieć, że to jest...
czyli jest bardziej jak A M G G T w tym, w tym przypadku.
To już jest inaczej. Tak, albo jakiś C trzy, C, C sześćdziesiąt trzy S czy coś takiego, nie? Takie jest...
A jesteśmy w trybie komfortowym.
No tak.
Tak, tu masz komfort, zobacz.
To jest komfort. No widzisz, no tryb komfortowy, no ciężko oczekiwać, żeby on w trybie komfortowym miał yy, inną charakterystykę, choć, choćby poduszek silnika, tym bardziej, że tu...
No ma. Mercedesy miały zawsze zmienną charakterystykę.
Ja wiem, ale nie, nie ten, nie, nie w tym silniku, bo sobie sprawdziłem wczoraj, wiesz. Tu jest silnik stricte od C sześćdziesiąt trzy S.
Mhm.
sto siedemdziesiąt siedem osiemset osiemdziesiąt. Czyli taka już yy, cztery litry V osiem, które tak naprawdę ewoluuje od dwa tysiące piętnastego roku. Nie no, generalnie tak yy, tutaj to wszystko pięknie jest zrobione, nie? Oni jednak za-, zadecydowali, żeby robić materiałowy dach.
Co jest świetne według mnie, jakby ja uwielbiam ten materiałowy dach.
Też mi się tak wydaje.
Jest dużo bardziej fajne, sexy S L-owe, chociaż S L z materiałowym dachem nigdy nie były najcichsze.
No tak, no. To siedem sto dwadzieścia dziewięć.
No w, w tamtych czasach było mnóstwo samochodów, które miały materiałowy dach i nie były znacznie cichsze.
Powinni, po, powinni, yy, powinni według mnie wprowadzić, wiem, że to może być ciężkie i nie, pewnie tego nie przewidzieli, ale coś w rodzaju jakiegoś hardtopa.
Powiem szczerze. Na, na taki, ale słuchaj, ale słuchaj, no wiem, że mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok yy, i takich rzeczy się zwykle nie spotyka.
To ciekaw, ciekaw jestem, czy będzie opcjonalnie.
No bo się nie spotyka jakiegoś tam... Yy, tak, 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 że ktoś w garażu ma na, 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 na stojaczku sobie.
Jak w latach dziewięćdziesiątych.
I teraz tak naprawdę chodzi o, jeżeli mówi, rozmawiamy o S L-u, to chodzi o to, żeby to auto dawało nam jakieś namiastki komfortu, tak? Jeżeli mówimy o sto dwadzieścia dziewięć, to nie był bardzo komfortowy samochód. Bardzo, ale to dalej był taki samochód, że wsiadasz, przejeżdżasz tysiąc kilometrów i nie jesteś zmęczony.
No teraz jesteś w ustawieniu komfort, tak?
No tak, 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 tak.
Jakby możesz jeszcze mieć zimowe, żebyś był ci spokojniejszy w ogóle. Co, S L czy nie S L?
Tak szczerze?
No?
Zupełnie ten? Dziwne trochę uczucie, wiesz? Bo jest trochę inaczej niż yy, w innych równoległych modelach.
No dobra, ale, ale na pewno nie jest to A M G G T.
Jest inaczej, ale to nie... Ale jak, ale to, słuchaj, to jest tak, że yy, wsadziłbyś mnie do tego auta z zamkniętymi oczami, bym w życiu nie zgadł.
Mhm.
Wiesz, jest inaczej, jest, jest to...
Dobra, ale na pewno nie jest to A M G G T.
Nie, nie jest taki.
A M G G T jednak tu jest dużo twardszy, jest dużo e, taki bardziej agresywny w tym i teraz jakby w tym ustawieniu komfortowym jest dużo spokojniej. Mm, nie jest to S K Cabrio.
No nie, nie, zdecydowanie nie. Tam pomimo, że był miękki, tak było cicho.
Wiesz, tu też jest cicho.
No tak, no.
Natomiast oczywiście przy prędkościach powyżej stu dwudziestu na godzinę słyszysz, że masz miękki dach. Natomiast nie jest to męczące, natomiast słyszysz, że jest miękki dach.
Mhm. Nie no, prowadzi się znakomicie, wiesz, to, to je, jest bardzo czuły.
Przerzuć sobie od razu na Sport Plusa.
Aha. Ale rzeczywiście jest takie coś, mm, że jednak przy wyższej trochę prędkości czuć jak, czuć jak bardzo skrętna jest ta tylnia oś, nie?
Widzisz, przy... musisz się przy... Tak, musisz się przyzwyczaić do osi skrętnej z tyłu, bo faktycznie jakby jest to rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić, nie jest taka, taka, taka naturalna w pełni.
Mhm.
Jak widzisz przy tych prędkościach tutaj delikatnie przy szybach słyszysz, że
Ale to nie jest y, jakaś tam nieszczelność, tylko jakaś tam aerodynamika uszczelek to powoduje, mi się wydaje, ten dźwięk. Bo tu nie czuć, żeby coś wiało. Tylko czuć opływające powietrze, y, słychać opływające powietrze. Tylko teraz jeszcze ten formatik.
Konflikt tragiczny trochę dzisiejszej motoryzacji.
Mhm.
Klient przychodzi i myśli, jeżeli mam furę, która ma sześćset koni mechanicznych i chcę nią jeździć na co dzień, to chcę mieć napęd na cztery koła.
Ale są ludzie, którzy chcą się bać własnych samochodów, rozumiesz?
Ale to jest, ale to, no, ale to dla nich jest A M G G T.
Ale to, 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 to nie...
To jest nisza nisz.
Yy.
Wiesz, o co mi chodzi, że jakby my, my patrzymy na to z perspektywy gościa, który kocha, jakby ja mam sto siódemkę, która jara laka i się składa bokami w zakrętach, tak?
Wiem, że
Ty też kochasz jakby samochody, które są tego typu. Ale jak przychodzi ten klient do salonu i on płaci milion złotych za ten samochód, mm, mhm, i żeby pojechał w zimę.
to on chce, żeby miał wszystko, tak? Mhm.
Case Porsche, które sprzedaje się z napędem na cztery koła, a nie z napędem na tył. Przede wszystkim.
Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, czy, czy, czy to jednak kiedyś wróci.
Może to znak czasu, wiesz.
Znak czasu, może po prostu my już jesteśmy takimi dziadami. Bo też trzeba o tym pamiętać, nie?
No, może tak. No ale efektywny jest ten napęd na cztery koła.
I właśnie to jest to.
Haha, no i widzisz, a jednak.
<laughs> Ale wiesz, no...
<laughs> No.
To jestem wstrząśnięty, niezmieszany, tak?
Mhm.
Nie, nie, nie wiadomo co... Yy, jak, jak można byłoby... Mm, ile byśmy nie znaleźli plusów tego rozwiązania, zawsze się znajdzie jakiś minus. Tak jak mówią, no są plusy dodatne, tak, albo odwrotnie.
Nie. Albo odwrotnie, albo, albo odwrotnie, ile minusów byśmy nie znaleźli, to zawsze jest plus, kiedy dodajesz gazu i ten samochód startuje ci jak z procy.
Kąt, tak. Dokładnie. Ale mówię, klimat, czy ten samochód, auto bardzo fajnie, tak jak już mówiłem, wszystko ok, ale moim zdaniem do końca nie, zasłuży, nie, za, nie zasługuje na tą nazwę, na ten znaczek.
Wiesz co, bo wydaje mi się, że powinniśmy jeszcze zobaczyć, jak będzie taka okazja normalnego S L-a, nie A M G, żeby zobaczyć ducha S L-a, czyli tego spokojniejszego wozu.
Mhm. Dokładnie, że je, jedziemy, je, jedziemy sobie wzdłuż wybrzeża, jest cudownie, pięknie.
Rozumiesz, czyli, bo może A M G to za dużo jakby w tym momencie.
Mhm.
Bo może to powinno być tak, że jeżeli chcesz A M G, to zostaje ci A M G G T, a jeżeli chcesz, e, S L-a, to masz, nie wiem, pięćsetkę, tak? Nie, no napęd na cztery koła jest bez sensu. <laughs> Bez sensu.
Najfajniej to by było, żeby można było przełączyć tutaj dwa W D, cztery W D.
Czyli, czyli wracamy do rozwiązania, które jest stosowane od lat w E pięćdziesiąt, w E sześćdziesiąt trzy A M G.
Tak, ono też tak nie jest do końca tak zero-jedynkowo, ale tak, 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 dokładnie.
M pięć.
I wtedy Mm, o, inaczej, taki napęd tutaj, troszkę wydłużyć przód, przesunąć jednak, zrobić ten, ten efekt taki i byłby naprawdę genialny samochód.
Czyli tego gorszego prowadzenia.
Gorsze prowadzenie zdecydowanie, żeby się...
Te, czyli chciałbyś go zepsuć, żeby on się gorzej prowadził.
Że, tak, lepiej by się mi jeździło, gdyby on się gorzej prowadził. O, to by było, to było ta, taki paradoks, nie?
No.
Ale mówimy o S L-u, tak?
No tak, ale my jesteśmy e, e, purystami.
Dziwnie, tak, tak, tak.
Tak, jakby...
Tak.
Więc... To chyba doskonała definicja, którą tak naprawdę mm, odkryliśmy z Piotrkiem podczas tej jazdy, czyli tego trzeba troszkę bardziej zepsuć i zrobić tak, żeby troszkę gorzej się prowadził, żeby był takim bardziej klasycznym S L-em. Chyba coś w tym jest. Z drugiej strony musicie pamiętać o jednej rzeczy. O ile S L w latach osiemdziesiątych był jedynym tego typu samochodem i był samochodem bezkonkurencyjnym, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na rynku motoryzacyjnym, szczególnie Mercedesa, zadziało się bardzo, ale to bardzo dużo. Zobaczcie przez ostatnie dziesięć lat, co działo się w segmencie kabrioletów Mercedesa. Był Mercedes S L K, był Mercedes S L, był Mercedes A M G G T, był S L S w wersji cabrio. Było mnóstwo wozów, które były z różnych segmentów, już nie mówiąc oczywiście o czterodrzwiowych, e, czt-, przepraszam, czteroosobowych wersjach Mercedesa. I dziś Mercedes znowu uspokaja chyba tą linię kabrioletów, gdzie pokazuje, ok, to jest nowy S L, czyli nie zrezygnowaliśmy z jednej z największych naszych legend motoryzacji, modeli, które stworzyły potęgę naszej marki. To jest nowy S L, ale z drugiej strony ten S L wchodzi w miejsce A M G G T, dlatego musi być taki troszkę bardziej mocniejszy, hardkorowy, szybszy i, e, taki, w którym ta wskazówka prędkościomierza idzie momentalnie do góry. Wchodzi w klasę S Cabrio, czyli musi być dużo bardziej luksusowy, musi być ta ławka z tyłu, żeby był w wersji, e, czteroosobowej, a z drugiej strony cały czas ma nawiązywać do S L-a. I dokładnie taki jest, czyli S L naszych czasów.